I kolejne nowe miejsce odkryliśmy w Paje. Spacerując. No zobaczcie. Jakieś kwiatki, mydełka widzę, nawet wanilię.
Kaktus?
Ale pachnie ładnie. Jakieś przyprawy. Obok apteka. A tam dalej też nie wiem, co to jest. Tam też musimy sobie wejść. Ja tu w aptece już jestem, a Michael sobie kaktusa kupił.
Aloe vera kupiłem i kaktusa.
<laughs> Widzicie, obok apteka. Duża apteka. Mikelek chce się pochwalić. No ładny, ładny.
Taki malusi.
Kaktus, a tam aloe vera. I oglądamy to w aptece. <laughs> Bo widzicie, ja zawsze chodzę tam do niebieskiego dachu, tam do sklepu. Ale w tą stronę już tak nie chodzę, bo w sumie nie mam po co. No i tak przez przypadek idziemy, idziemy, mówię nowe miejsce jakieś to, nigdy nie widziałam. Teraz to, wchodzimy tutaj, tam widzę jakieś buty mają. Mambo! Ściągniemy buty. Jakieś nowe miejsce. Zobaczymy, co tutaj mają.
Perfumy mają.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Nawet po polsku mówią. Widzicie, jaka obsługa?
Dzień dobry, perfumy mają i po polsku mówią.
A, i mydełka.
A to są te mydełka, co mam od ciebie?
Obok widzę, że buty. Nie chcesz kupić butów, Anita? Buty, o, salon jakiś, beauty salon. Stroje kąpielowe. Patrzcie, jak tutaj wszystko jest. Wszystko jest. A tutaj co to jest? Tego jeszcze nie widziałam też. Co tam jest? Mambo. Nie wiem, co tu jest. I to też będzie nowe. Tylko nie wiem, kiedy otwierają. Nowe miejsca, nowe miejsca. Może Mikelek coś tutaj znajdziesz dla siebie? O, patrz jakie stoły. Jakieś artystyczne miejsca, co? A my tutaj przychodziliśmy, ja tutaj jadłam jedzenie lokalne. I to wszystko jest obok, kocie. A, to chyba już otwarte, ale tylko kawa. Nie mogę, tu kolejne jakieś sklepiki, tego nie było. <laughs> Tego tu nie było.
O, tu mogę wynająć, fajna miejscowa na beauty.
<laughs> O, tutaj salon fryzjerski.
Tu mogę wynająć na beauty.
Tak. Kurczę, jak ten Zanzibar się rozwija, co? Ej, ładne tu ubrania też są. <laughs> Dobra, następnym razem.
Co? Brawo, Zanzibar, brawo!
<laughs> Brakło rybek.